Drodzy, bardzo serdecznie witam Was ponownie na moim kanale Zbawieni w Chrystusie. Nazywam się Peter Scott. Dzisiaj chciałbym podzielić się pewnymi spostrzeżeniami co do tekstów z Księgi Objawienia. W rozdziale trzecim, kiedy Pan Jezus Chrystus przekazał orędzie aniołowi Kościoła w Filadelfii, o czym możemy przeczytać w 7. wersecie. W wersecie 8 mówi do nich, że zachowali Jego słowo, nie wyparli się Jego imienia. I w wersecie 10 czytamy, że ponieważ zachowałeś słowo mojej cierpliwości, ja też zachowam cię od godziny próby, która przyjdzie na cały świat, aby doświadczyć mieszkańców ziemi. Oto przyjdę wkrótce. Werset 11. Więc Pan Jezus Chrystus, kiedy przekazuje orędzie temu Kościołowi, to zwraca nam uwagę na co? Że są oni jeszcze przed godziną próby, która miała przyjść na cały świat, aby doświadczyć mieszkańców ziemi. Kiedy apostoł Piotr w pierwszym swoim liście, w rozdziale 4, mówi o tym, że zbliża się zaś koniec wszystkiego, nawiązuje do tego właśnie czasu próby. Dlaczego możemy tak powiedzieć? Zwróćcie uwagę na werset 12. 1 Piotra 4,12. Umiłowani, nie dziwcie się temu ogniowi, który na was przychodzi, aby was doświadczyć, jakby was coś niezwykłego spotkało. A więc apostoł Piotr mówi, że jego adresaci są bardzo blisko tej sytuacji, o której napisał apostoł Jan w Księdze Apokalipsy, w Księdze Objawienia. Jeżeli dla adresatów Księgi Objawienia ta godzina jeszcze była kwestią niedalekiej w przyszłości, bo Pan Jezus Chrystus, jak wielokrotnie zwykł o tym przypominać w tej Księdze Apokalipsy, miał przyjść wkrótce, to apostoł Piotr pisze, że ten czas, ten ogień już przychodzi.
Dalej kontynuuje tak. Lecz radujcie się z tego, jest to werset 13, że jesteście uczestnikami cierpień Chrystusa, abyście i podczas objawienia Jego chwały cieszyli się i weselili. Chrześcijanie ci mieli być uczestnikami cierpień Chrystusa, ale podczas objawienia się chwały Chrystusa mieli się cieszyć i weselić. A więc byli oni w czasie, kiedy te rzeczy miały przyjść już bardzo, bardzo szybko. Dlaczego? Spójrzcie na werset 17. Nadszedł bowiem czas, aby sąd rozpoczął się od domu Bożego. Nadszedł bowiem czas. Apostoł Piotr nie pisze tutaj tak jak apostoł Jan, prawda? Że jest to jeszcze kwestia przyszłości. Ale on pisze o tym, że ten czas już nadszedł. A w związku z tym radość i wesele podczas objawienia się chwały Chrystusa. Bo Pan Jezus Chrystus miał zamieszkać w tych wszystkich, którzy wierzyli w Niego i na Niego czekali. Miał w nich zamieszkać wraz ze swoim Ojcem, co wcześniej nigdy nie miało miejsca, prawda? Bóg Ojciec nigdy nie mieszkał w sercach ludzi, dlatego że nie mieli oni jeszcze przebaczonych grzechów. I kiedy ten czas nadszedł, czas przebaczenia grzechów, czas dokonania się wielkiej tajemnicy, która, jak apostoł Paweł wyraźnie, dobitnie wskazuje nam w listach do Efezjan czy Kolosan, która polegała na tym, że prawo przykazań, a więc Stare Przymierze, które było murem oddzielającym tych, którzy byli obrzezani, od tych, którzy byli nieobrzezani, zostanie zniesione, bo prawo zostanie wypełnione i zniesione, zostanie usunięte. Ta wrogość, ten mur pomiędzy nimi miał być zniesiony. I tak się stało w roku 70. Od roku 70 Nie ma już Żyda ani Greka. Te wszystkie poglądy futurystyczne polegające na tym, że Izrael Starego Przymierza, etniczny Izrael, który był jedynie cieniem tego, co Bóg czynił w Chrystusie. Bóg w Chrystusie zbudował duchową świątynię. I Kościół jest ciałem Chrystusa, jest tą świątynią, w której Bóg zamieszkuje. On się pomiędzy nami przechadza, On w nas mieszka, dlatego że przez wiarę przyszedł do nas wraz ze swoim Synem. Dlatego te wszystkie poglądy polegające na tym, że objawienie zostało, jeżeli chodzi o czas spisania tej księgi, spisane długo po tym, jak Jerozolima została zburzona. Kiedy porównujemy chociażby fragmenty te, o których przed chwilą wspomniałem, to nic nie prowadzi nas do tych konkluzji, prawda? Podobnie jak się analizuje pewne listy ludzi, którzy żyli jeszcze w pierwszym wieku, którzy byli powiązani z Kościołem, z apostołami. Kiedy analizuje się słowa, które napisali, to można po tych słowach rozpoznać, kto wiernie trzymał się tego, o czym mówił Pan Jezus Chrystus i apostołowie, a kto nie. Po tym, co napisali. Jeżeli na przykład Klemens Rzymski napisał, że w Jerozolimie są ci, którzy sprawują służbę, składając tą ofiarę, to napisał o czym? Że świątynia jeszcze stała, prawda? Kiedy się myśli nad tym, co ci ludzie piszą, to nie dochodzimy do wniosku, że jego list chociażby powstał pod koniec pierwszego wieku naszej ery, tylko przed rokiem 70. Bo jeżeli ktoś pisze, że ofiary są dalej składane w świątyni w Jerozolimie, no to jak ten człowiek mógł napisać po zburzeniu Jerozolimy i stojącej tam świątyni? Ja cały czas zachęcam wszystkich, żeby myśleć o tym, co się mówi. Żeby nie mówić, co się wie, ale żeby wiedzieć, co się mówi. I żeby czytać ze zrozumieniem. Przecież to nie są trudne sprawy, żeby to rozgryźć. Wystarczy po prostu kontekstowo badać teksty.
Wiecie, ci ludzie, którzy wychodzą z założenia, że jeżeli wierzą w coś, o czym mówi się w ich środowisku, to już jest taka, to prawda już jest taka, jak oni myślą, że jest. Że wszyscy inni poza ich środowiskiem to już nie umieją czytać, nie umieją pisać, bo takie zarzuty wobec mojej osoby nawet były postawione, że ja nie umiem czytać i nie umiem pisać. Wiecie, takie rzeczy to można, no nie wiem, mówić pięcioletniemu dziecku, a nie człowiekowi, który jest 10 razy starszy. To jest po prostu poniżające i ci ludzie uważają się za sług Chrystusa. Dlatego, że ktoś powiedział coś, czego tak naprawdę nienawidzą, bo nie zgadza się to z ich scenariuszem. Po tych fragmentach widzimy, że apostoł Jan napisał, zanim pisał apostoł Piotr. I wielu uczonych w dziedzinie biblistyki doszło do wniosku, że choć w Ewangelii Jana nie mamy dyskusji na górze, kiedy apostołowie pytali się Pana Jezusa Chrystusa, jaki będzie znak tego, o czym im mówił, że w miejscu, na które patrzą, na te wszystkie zabudowania świątynne, nie pozostanie kamień na kamieniu. I apostoł Jan w swojej Ewangelii milczy o tej dyskusji na górze. Dlaczego? Dlatego, że wszystko, o czym Pan Jezus Chrystus mówił w dyskusji na górze, a co spisali Mateusz, Marek i Łukasz, zostało spisane w Księdze Objawienia. Księga Objawienia zawiera wszystko to, o czym mówił Pan Jezus Chrystus przy tamtej okazji. Tylko że Księga Objawienia jest spisana, ta cała wizja jest spisana w symbolach, prawda? Bóg posłużył się symbolami, metaforami. Podobnie jak posługiwał się w przeszłości, kiedy zwiastował zniszczenie takich imperiów jak Babilon czy Egipt. To też jeździł na cherubach, przychodził w obłokach i tak dalej, i tak dalej. To są teksty, które nam dają do zrozumienia, że to, co miało miejsce w roku 70, wiązało się z wejściem w życie Nowego Przymierza, które gwarantuje wymazanie wszystkich grzechów dla tych, którzy są nim objęci. Kiedy otworzycie chociażby Księgę Apokalipsy na rozdziale 10, werset 7, gdzie Jan napisał: ale w dniach głosu siódmego anioła, gdy będzie miał trąbić, dokona się tajemnica Boga, jak ogłosił to jako dobrą nowinę swoim sługom, prorokom. A więc Bóg ogłosił Ewangelię. Apostoł Paweł o tym pisał. Pisał o tym chociażby w liście do Kolosan, w pierwszym rozdziale od 24 do 28. Napisał: radujcie się teraz w moich cierpieniach za was i dopełniam w swoim ciele niedostatki ucisków Chrystusa za ciało Jego, którym jest Kościół, którego stałem się sługą według zarządzenia Boga, które zostało mi dane, aby wobec was wypełnić Słowo Boże, tajemnicę, która jest od wieków i pokoleń ukryta. Teraz natomiast została ukazana Jego świętym. Im to Bóg zechciał oznajmić, jakie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. Jego my głosimy, napominając każdego człowieka i nauczając każdego człowieka z całą mądrością, abyśmy mogli postawić przy nim każdego człowieka jako doskonałego w Chrystusie Jezusie. Apostoł Paweł wielokrotnie poruszał kwestię tego, że poprzez niego Bóg wypełni swoje słowo, wypełni tajemnicę, o której mówił w cząstkowy sposób poprzez proroków Starego Przymierza. Tajemnica polegała na tym, że ten mur, prawo przykazań, miało zostać usunięte. I wtedy też Bóg stworzył w Chrystusie jednego człowieka, jeden Kościół, gdzie nie ma ani Żyda, ani Greka. I Kościół jest świątynią, o której mówiły proroctwa w Starym Testamencie, w której mieszka Bóg. Mieszka w nas przez wiarę we wszystko, o czym mówił On nam poprzez swoich proroków, a na końcu przez swojego Syna.
I na tym to wszystko polega. Ta tajemnica wypełniła się w roku 70 naszej ery, kiedy Stare Przymierze zostało usunięte, bo ono było tym murem, który oddzielało ostatek Starego Przymierza z ludźmi, z wierzącymi ludźmi z narodów. I wtedy też w całej pełni stali się oni duchowym Izraelem, z którym Bóg zawarł nowe przymierze. Mam nadzieję, że te kilka myśli pomoże Wam jeszcze lepiej zrozumieć kwestie związane nie tylko z datowaniem Księgi Objawienia, ale z tym, że te wszystkie rzeczy miały już swoje wypełnienie. I my dzisiaj nie czekamy z chwilą fizycznej śmierci w Hadesie na jakieś fizyczne, biologiczne zmartwychwstanie naszych ciał. Każdy człowiek wierzący, objęty nowym przymierzem, w chwili swojej fizycznej śmierci idzie tam, gdzie poszli wszyscy, którzy należeli do pierwocin w pierwszym wieku naszej ery. Do samego nieba, do świętego świętych, tam, gdzie przebywa Bóg Ojciec i Jego Syn. Trzymajcie się cieplutko, zostańcie ze Zbawicielem naszym, Panem Jezusem Chrystusem, i do usłyszenia następnym razem.